Gość, który pracuje obecnie w Microsoftie, stworzył lepszy system od Windowsa. Nie, chyba nie. Po prostu stworzył distro Linuxa, które ma przyciągnąć ludzi przyzwyczajonych do Windowsa 11 i zachęcić ich do przejścia na tego właśnie Linuxa. Może to nie jest lepszy system od Windows 11? Nie wiem, ale chodzi o to, by przyciągnąć do niego ludzi, bo wygląda jak Windows 11 i działa w zasadzie jak Windows 11. I teraz ciekawe, czy to faktycznie dystrybucja Linuxa, czy może jakaś pułapka Microsoftu, może to taki fejkowy Linux pod sztandarem Microsoftu, który ma za zadanie przyciągnąć do siebie użytkowników Linuxa, żeby zbierać nasze dane, szpiegować nas, telemetria, wszystko to, co robi Windows, szpiegowanie, szpiegowanie, szpiegowanie. I może to jest teraz tak, że jeśli nie używamy Windowsa, odcięliśmy się od niego i używamy Linuxa, to ten Microsoft chce do nas dotrzeć i wysyła nam takiego szpiega, takiego konia trojańskiego w postaci Linuxa stworzonego przez Microsoftowców, wyglądającego jak Windows, bo w sumie niezła to by była zagrywka, żeby wydać swojego Linuxa, którego Linuxiarzy zainstalują i będą się cieszyć, o, bo Linux, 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 i w ten sposób pobierać od nich dane. Taka teoria spiskowa. Może to prawda? Niedawno, w zasadzie znikąd, pojawiła się dystrybucja AnduinOS. Nie jest to Arduino OS, nie ma to nic z tym wspólnego. Ludzie kręcą o tym filmiki, wideo, YouTube, pojawiają się artykuły nagle w sieci na ten temat, jak gdyby ktoś chciał tą dystrybucję wypromować. Czy Microsoft za to płaci? Czy to przypadek? Ciekawe. Wchodzimy sobie na stronę AnduinOS, widać tam, że projekt, jego pierwsza wersja powstała we wrześniu 2024 roku. Teraz mamy wersję 1.3.3 z 20 czerwca 2025 roku, czyli całkiem świeża sprawa. Na stronie czytamy: dziś jest najlepszy dzień na przejście na AnduinOS. AnduinOS, śmieszna nazwa ogólnie, to niestandardowa dystrybucja Linuxa oparta o Ubuntu, która ma na celu ułatwienie programistom przejścia z Windows na Linux poprzez zachowanie znanych nawyków operacyjnych i przepływów pracy. Dlaczego wybrać AnduinOS? Mniejszy obraz, przyjazny interfejs, niezrównana wydajność, bezpieczny i chroniony. Tak tam czytamy. Gotowy do użycia obraz ISO ma tylko 2 GB, podobnie zresztą jak Ubuntu, jest prosty w instalacji i może spełniać codzienne potrzeby bez dodatkowej konfiguracji lub skomplikowanych operacji. Ma przyjazny interfejs. Środowisko pulpitu oparte jest na GNOME, ma piękne interfejsy i interakcję człowiek-komputer. To wszystko pasuje do nawyków użytkownika, pozwalając szybko rozpocząć pracę z AnduinOS bez zbyt dużych kosztów nauki.
Root i prywatność. Prywatność nie jest już opcjonalna, to konieczność. AnduinOS został zaprojektowany tak, aby nic od ciebie nie zbierać. Nie śledzimy cię, nie profilujemy cię, nie kierujemy na ciebie reklam, pozostajesz anonimowy dla systemu. Kuźwa, nie wierzę. I to gość od Microsoftu to pisze. Doskonałość ekologiczna. AnduinOS jest oparty na bazie pakietów Ubuntu. Jest kompatybilny z większością pakietów APT z Ubuntu. Idealne połączenie doświadczenia i ekologii. Tak, to jest najważniejsze. Nie możemy przecież pozwolić, by planeta nam spłonęła. Open source. AnduinOS to projekt open source zgodny z licencją GPL v3. Możesz przeglądać kod źródłowy, modyfikować go i rozpowszechniać. Jest darmowy i zawsze będzie darmowy. Baja. Świetne posunięcie, bardzo dobrze, że wybrali tą licencję, otwarta, można sobie sprawdzać wszystko i modyfikować i rozpowszechniać, jak ktoś to potrafi, lubi i chce, więc już na wstępie nasza teoria spiskowa legła w gruzach. Mam nadzieję, że nie uwierzyliście mi w początek tego filmu i nie myśleliście, że ja to tak tam na poważnie mówię. Skonteneryzowany. Aplikacje graficzne są instalowane przez Flatpaki i pozostają oddzielone od systemu podstawowego, od wersji 1.3 w nawiasie. Umożliwiają również szczegółową kontrolę nad swoimi uprawnieniami. No normalnie miodzio, ale Ubuntu to snapy, a tu widzę Flatpaki, więc przyznam, że takie dziwne trochę podejście. Można sobie wybrać wersję z długim wsparciem i krótszym. Ja wybiorę tą z krótszym, bo tam są jakieś najnowsze funkcje i feature'y, wiadomo. Jeszcze ciekawostką jest to też, że ta osoba odpowiedzialna za tą dystrybucję pracuje co prawda w Microsoftie, ale nie przy Windowsie. Wiadomo, Microsoft to giga, mega, super, hiper, uber, total korporacja i większość jej pracowników tak naprawdę nie pracuje przy Windowsie. Tam są chmury, tam są jakieś dziwne rzeczy, Bóg wie, czym oni się zajmują. Może tak jak IKEA, największy mają dochód z tego, że sprzedają hot dogi. Tak naprawdę nikt tego nie wie. Dobra, zainstalowanie przebiegło bardzo ładnie i elegancko, jak to z instalacjami Linuxów w dzisiejszych czasach, zwłaszcza Ubuntu. Co prawda musiałem dokupić dysk, bo lubię mieć systemy na osobnych dyskach. Mam tych dysków 5, dokupiłem szósty, nie mam już nawet więcej wejść na płycie głównej. Krótko, po prostu na jednym dysku mam backup, na drugim dysku mam gry, na trzecim dysku mam Windows 11, na czwartym dysku mam Nobara, mój podstawowy system Linux, na drugim dysku mam Garudę, mój drugi podstawowy system Linux. Może w przyszłości przesiądę się na Garudę całkowicie, nie wiem. Tak czy siak brakowało mi takiego dysku jednego do testu takich rzeczy, gdzie bym instalował wszystko i sobie tam spokojnie się tym bawił. A nie chciało mi się ogarniać Virtual Machine, więc kupiłem sobie za stówkę dysk 520 giga i go podłączyłem. Taki to dysk do testów będzie. I od dzisiaj uruchamiam coś takiego jak żebro zrzutka. Tak, trochę tutaj po żebrze, żebro zrzutka. Jeśli lubicie wpadać na ten kanał i oglądać moje filmy, czy tam przede wszystkim ich słuchać, to pod tym filmem możecie mnie wspomóc jakąś drobną kwotą. Tak na przyszłość, żeby było coś na sprzęt, czy na jakieś testy. Nikogo nie namawiam i od nikogo niczego nie wymagam. Jak macie ochotę, to wpłaćcie tam 5 zł dla starego, dobrego Blimka. Link pod filmem. Dobra, zainstalował nam się ładnie ten AnduinOS. Faktycznie na pierwszy rzut oka wygląda jak prawdziwy Windows. Dodajemy sobie jeszcze Windowsowską tapetę do tego i cyk, żeby było identycznie jak na Windowsie, bo oryginalnie ich nie ma tutaj w tym AnduinOS. Podejrzewam, że chodzi o prawa autorskie, ale ja prywatnie mogę sobie wszystko ściągnąć i zainstalować, a co tam. Na dole mamy ten pasek zadań GNOME, wyglądający oczywiście jak w Windowsie, menu start i szybkie akcje w centrum paska po środku, jak to w Windowsie 11. W sumie nie jestem fanem tego, lubię mieć wszystko z lewej strony. Zaraz sobie to przestawię. Ale w sumie nie, jak to ma wyglądać tak jak w Windowsie, to niech będzie po prostu jak to w Windowsie oryginalnie jest. Fajny widget pogodowy z lewej strony, całkiem przejrzysty i przyjazny, ale nie będę tutaj sobie ustawiał, <laughs> bo bym musiał geolokalizację włączyć, a chcemy być totalnie prywatni i żeby nas nikt nie śledził, prawda? Z prawej strony przy zegarku coś, co z Windowsa znamy, jest to SysTray i wszystko, co tam można ustawić w tych ikonkach, czyli połączenie internetowe, lokalizacja, dźwięk, jest nawet motyw. Ciemny albo jasny. Tego chyba w Windowsie nie ma, bym musiał sprawdzić. Tak szybko tych motywów zmieniać nie można. Kalendarz, powiadomienia, wszystko to, co w Windowsie powinno być, jest też tutaj. Zobaczmy, jakie ma aplikacje zainstalowane defaultowo. Skoro ISO zajmuje tylko 2 GB, to pewnie tego dużo tutaj nie ma. Mamy Firefoxa, przeglądareczkę, jedna z lepszych przeglądarek zaraz po Brave'ie. Dalej mamy pliki, czyli coś takiego jak w Windowsie pobrane, pulpit, wideo, dokumenty, cała taka struktura katalogów jak w Windowsie. Dalej mamy terminal, bo wszyscy wiedzą, co to jest, wiadomo. Później mamy sklep. Zainstalujmy sobie coś ze sklepu, na przykład VLC do tworzenia filmów albo Gimpa, zobaczmy. Mamy nawet do wyboru albo z Flatpaka, albo z Debianowego Deb, czyli po prostu ładniej. Jest wybór, jak chcemy to zainstalować. Jak ktoś nie chce używać flatpakowego Rolling Release, może sobie używać Deba. Ważne, że jest wybór, to jest najważniejsze. Dalej mamy apki, takie jak przeglądarka, kamera. Dalej mamy pogodę, edytor tekstu taki prosty, kalkulator całkiem przyjazny, czytacz PDF-ów, odtwarzacz wideo, odtwarzacz muzyki i ustawienia systemu możemy sobie zobaczyć. Zobaczmy sobie, jak tam system w tle sobie działa, czego używa i jak dużo. No dobra, skoro to ma być imitacja Windowsa, to dajmy monitor systemu, normalnie odpalmy sobie z ikonki. Jak widzicie, nie zżera tutaj na początku dużo zasobów, mimo że już trochę poklikałem. I taki to sobie Linuxik na wzór Windowsa 11 istnieje.
Łatwy, prosty, przyjemny, starczy do większości codziennych zadań wykonywanych przez setki milionów komputerów PC na całym świecie. Może być nawet alternatywą dla wielu osób, które nie chcą siedzieć w październiku już na niesuportowanym Windowsie 10 i nie chcą też się przesiąść na Windowsa 11. Myślę, że to też dla tych ludzi prosta, dobra alternatywa. Z ciekawości spróbuję jeszcze tutaj zainstalować sterowniki NVIDIA i odpalić moją ostatnio najbardziej ulubioną grę, czyli Dune Awakening. Porównamy sobie FPS. Dzięki za uwagę, zostawcie lajka, suba, komentarz, napiwek. Nara.